Jo, siemanko, z tej strony Kacpereson dzień, to jest widzowie kolejny odcinek. Dzisiaj, widzowie, jak mówiłem, e, gramy po raz kolejny w parkour em, i tym razem na ekstremalnym, czyli na impossible. E, wie, więc widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, tak pewnie, nie wiem, ja wątpię, że ja w ogóle na, e, na tym poziomie, ja gdziekolwiek dam, w ogóle, czy ja nie wiem, czy ja... Wy... Nie wydaje mi się, nie wiem, kurde, no... Tak mi się wydaje, że nawet pierwszego levelu nie przejdę, naprawdę. Pierwszego levelu nie przejdę na stówę. Nawet pierwszego levelu. Tutaj ja, ja będę ciągle w tym sa- będziecie ciągle raczej to samo oglądać, bo naprawdę. To, co, bo ja nie wiem, czy wy może... Nie no, jest git, dobra. Dobra, mamy te... Aha, super. Aha, super. Ale widzieliście ten trik! <laughs> Nie lubię parkurów, jestem napra- ja jestem, ja jestem bardzo słaby w parkury. Ogólnie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jestem słaby. No, no patrz to, no. No, no klikam! Klikam nawet, klikałem jeszcze przed tym nawet i mi nie skakało. Nie lubię tego. No kurde, po jakichś kaktusach. <laughs> Dlaczego my... Po kaktusach i ciągle tam walę się, no. Doskoczy tu kiedykolwiek? No nie, nie, no nie doskoczę, no. No nie doskoczę, bo po co doskakiwać? Po co? Po co doskakiwać? Do czego mi to jest potrzebne, nie? No kurde! Zablokowałem się przez kaktuksa walonego. Ej, tam się da? Tam się w ogóle da? No! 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 Dobra, no dobra, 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 normalnie to robię, bo widzę, że norma- że inaczej się tak nie da. Ej, co to było? No kurde! No co to było w ogóle, że ja se spadłem na, na jak no miałem shifta, ty? No nie no. Ta gra jest śmieszna. Ja mówię, będziecie ciągle to samo oglądać, bo ja nawet tam nie doskoczę pewnie w tym odcinku. No widzicie? Ja nawet sa- ja nawet tam nie doskoczę. Jestem taki słaby.
Nie no! Jezu! Ludzie! Dlaczego oni tak... No ja mówię, widzowie, ja nie będę robił więcej odcinków z tej, z tego Impossible, bo to nie ma sensu, ja tego nigdy nie przejdę. O! Doskoczyłem! Doskoczyłem w końcu. Dobra, teraz y, tu chyba. Ale tam? A, myślałem... Nie, no tam? Nie wiem, czy, czy to jest albo, ej, albo tam, bo patrzcie, tu, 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 tu. Nie wiem. A nie, bo tam się już kończy jakby, więc tutaj raczej. O! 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 Gdzie ja mam teraz? Na wodę mam wejść? No i gówno z tej wody weszło. Jaki speedrun! Aha! Ja myślałem, że ja tam doskoczę, ej. Byłem tak wysoko, że miałem pewność. No bo się potykam o coś tu! Nie, bo to trzeba na całego tutaj, on tak idealnie. O, e. Ale jaja. Ej, tu, ej, tu lepiej się chyba z dwu... ten, tak, właśnie. O kurde! Nie, no, nie, nie, myślałem. Em. Dobra, spokój. Widzicie, tu lepiej jest na tych, od razu, bo wtedy to jest łatwiej. No ale, no ale, no ale ja, ja nie, ja jestem największym debilem, który nawet nie umie się utrzymać na tym, na tym tam klocku obsranym, najgorszym. No. Ja aż taki zrajdżowany to ja chyba na odcinku jakimś nigdy nie byłem. Aż tak? Aż tak to raczej nie wydaje mi się. O nie! Ej, dobra, czekaj, wrócę se. No to zem se wrócił? Aż za mocno zem se wrócił. Dobra i... Tak! Tak, tak, no, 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 ja nie wiem, ja shifta, ja mam shifta ciągle, ja mam shifta tu i ja spadam! Ja spadam! Ja spadam ciągle! No ja, no co to ma być? Nie, no ja nienawidzę już tej gry! Nie gram w to od, od teraz. O, no o! No, o! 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 Fajnie, nie? O, o! No bo ja też i głupi za szybko, na szybko to wszystko chcę robić! Spokojnie. No spokojnie, no nawet na spokojnie gówno robię. Ja się tak, tak się drze, że mój pies chyba... <laughs> Mój pies się tak boi, że nie wiecie, oj, proszę. Jest, jest, jest.
No co? No jak? Dobra, nie, ja, ja lecę jak jakiś flash tam, bo ja, ja robię tak? O, ja tak robię. Ja, na, ja robię, o tak. I, I to jest najgorsze, ja muszę, no. Może tam dojdź pierw, co? Bo ja widzę, że no, pierw ta, mam problemy tam dojść. No widzicie, no nie, no ciągle o tym zapominam. Żeby tak nie robić, bo to jest złe. Tak. No, no co? Dobra, no to już porąbało ich do reszty. Żeby takie coś odwalać już. No, no to! Mówiłem, widzę, że ciągle to samo będziecie oglądać. Pewnie nikt tego nie będzie oglądał, bo po co ta... takie coś to w ogóle sensu nie ma. Że ja ciągle w to same miejsce skaczę. O, ja już myślałem, że mm, po mnie jest. No jest po mnie! No jest po mnie! Kurde. No jest po mnie. Ej, dobra, czekaj. A... Ej, a można? O! Ej, dobra, nie, widzowie, będę sobie tak pomagał, okej, bo... Dobra, w, w, czekajcie, pójdę tu, gdzie byłem. Tutaj, o. Ej, to jest trudne, dobra. Czy... Dobra, chociaż, chociaż z tym spróbuję sobie ten, pomogę, okej? Bo to jest... To jest naprawdę... Oj, no wiedziałem. Ja mam tam? A tu się nie da. Aha, stąd chyba. A stąd się da tu... Nie no, da się, na pewno się da. No na, nie, no na pewno się da, dobra, trudno. <laughs> Bo ja chcę sprawdzić, co jest dalej. Wiecie? Nie dlatego tak robię. No. Bo chcę sprawdzić, co będzie dalej. Ale to robię! No to robię. Au! No i tam jest gdzieś koniec, nie? Tutaj. A te takie te to są pewnie, żeby zmylić kogoś, nie? Na pewno. Dobra, ja idę na rad. Fajnie, widzowie, przeszłem, przeszłem, jej, przeszłem na pewno nieźle, na pewno bardzo dobrze to zrobiłem. Wcale nie oszukuję e, la, lataniem. Dobra. No i pyk, i pyk, jestem. Dobra, y, y, ogólnie oszukałem, ale trudno, bo to jest, to, to się, to jest widzowie niemożliwe do przejścia, to, to, to nie dla mnie nie jest. Więc zostawcie łapkę w górę, jak mówiłem, subskrypcja, a ja już się z wami żegnam i na razie.